Jeśli natknąłeś się na ten film, to pewnie jesteś etyczny i chcesz być bardziej etyczny. Ale tu jest pytanie, co zrobić, żeby być bardziej etycznym? Odpowiedź jest prosta. Dwie, po co, dwie podstawowe rzeczy to nie kłamać i nie kraść. A kłamaniem zająłem się w poprzednim odcinku, a, a kradzieżą zajmiemy się w dzisiejszym. Jest taki stan człowieka posiadanie i człowiek dąży do tego, żeby posiadać, żeby mieć różne rzeczy i to jest dobre. I dzięki poczuciu własności, bo tak się to nazywa, człowiek, człowiek nie tylko zdobywa rzeczy, które ma, ale, ale też o nie dba i je pielęgnuje, żeby jak najlepiej mu służyły. To jest dobre, gdyż wtedy, gdyż wtedy nie kradnie, bo ma swoje rzeczy, jest w stanie sobie na nie pozwolić, a jednocześnie nie niszczy swoich rzeczy, bo on, bo mają dla niego jakąś wartość. Gdy coś ma dla ciebie jakąś wartość, to się tego nie niszczy. Tak samo jak w niemalże wszystkich kulturach, wszystkich religiach, wszystkich cywilizacjach pod różnymi nazwami było zabronione mordowanie, tak samo jest zabroniona kradzież. W żadnej religii kradzież nie jest dozwolona. Może być wiele rzeczy dozwolonych, wielożeństwo i tak dalej, ale kradzież nigdy nie będzie dozwolona, gdyż państwo, gdzie panuje kradzież, w takim państwie panuje również zamęt, chaos i brak etyki. A etyka jest bardzo ważna, gdyż każda cywilizacja, gdzie nie ma etyki, upadnie. Nawet Chiny miały taki problem, że w związku z tym, że w Chinach nie było etyki, zaczęły tam się dziwne wypadki, nie w jakiś mistyczny sposób, tylko przez to, że w Chinach ludzie przestali sobie pomagać. Więc rząd Chin zaczął promować filozofię Konfucjusza, która to z kolei mówiła o etyce. I dzięki temu rozwikłali ten problem. Na tym przykładzie widać, że wszędzie musi być etyka. Jak nie z religii, to z filozofii. Branie tego, co cudze, branie tego, co nie jest twoje, To nie jest ani pożyczenie, ani, ani jakieś branie. Oczywiście można tak to nazywać, ale odpowiedź, co to jest, jest tylko jedna. To jest kradzież. To jest jak dwa dodać dwa. Kradzież to jest najzwyczajniej kradzież i nie można tego niczym usprawiedliwić. Ludzie myślą, że jak ukradną dwa złote na, na loda, tak przykładowo, albo jak ukradną sobie jakieś pudełko ulubione drugiej osoby, która ma faktycznie małą wartość, albo jak ukradną jakąś pamiątkę, albo jakiegoś pluszowego misia dziecku, to myślą, że nic się nie stało. Ale nic bardziej mylnego. Nigdy nie, nie wiadomo, jaką wartość ma dana rzecz dla drugiej osoby, więc zawsze trzeba nie kraść. A poza tym każda kradzież to kradzież, niezależnie jak mało albo dużo ukradniesz. I zawsze kradzież ciebie osłabia, a nie wzmacnia. Nawet jak kradniesz po to, żeby komuś dorównać, albo żeby wykorzystać to do dobrych celów, to nie działa. Zawsze dobro to jest zło, a dobro to dobro. Nigdy nie ma takiej sytuacji, że dobro jest złem, a zło jest dobrem. Wszystko jest tu proste i trzeba tego przestrzegać. Zawsze kradzież osłabia, zawsze działania nieetyczne osłabiają i nigdy nie dają więcej. Kradzież zawsze wyklucza drogę do szczęścia, dobrostanu i osobistej satysfakcji.